How much of a
Jak niebezpieczne jest Boko Haram? Bardzo. Gdyby nie wojsko, przejęliby tu władzę. Jestem w położonym w północnej Nigerii mieście Maiduguri, przez które przetoczyła się fala przerażającej przemocy. Generał major Musa kieruje działaniami wymierzonymi w ugrupowanie Boko Haram. Mordować chrześcijan. Boko Haram to jedna z największych bojówek w Afryce, która zyskała rozgłos w 2014 roku, porywając ponad 200 uczennic. Oddajcie nasze dziewczynki. Grupa dąży do narzucenia surowej, fundamentalistycznej doktryny prawa islamskiego. W ciągu dziesięcioletnich zmagań rządu Nigerii z Boko Haram zginęło 35 tysięcy osób, a miliony uległy przesiedleniu. Boko Haram było lokalną organizacją terrorystyczną, która się rozwinęła. Niedawno frakcje Boko Haram zawarły przymierze z ISIS, zyskując na sile i wpływach. W 2020 roku Stany Zjednoczone dostarczyły Nigerii wsparcie wojskowe o wartości 600 milionów dolarów. Wiemy, że są finansowani przez ISIS. Ustaliliśmy ich sieć powiązań i teraz blokujemy im dostawy sprzętu.
They're checking all the cars and trucks that are coming in, and they just stopped this car on the side.
Nigeryjscy żołnierze kontrolują przejeżdżające tędy pojazdy.
They're just searching this car.
W tej chwili sprawdzają ten samochód i jego pasażerów. Takie posterunki często stają się celem ataków samobójczych z użyciem improwizowanych ładunków wybuchowych.
So apart from explosive devices, what else are you guys looking for in terms of being smuggled?
Czego szukacie poza ładunkami wybuchowymi?
We have Boko Haram sympathizers.
Sympatyków Boko Haram, którzy dostarczają terrorystom żywność i nawozy służące do produkcji bomb.
We give them food, and they also IED components like fertilizer. We also look out for fuel, but we see especially in large quantities.
Zwracamy też uwagę na większe ilości paliwa. Żywność, broń i paliwo wprawiają w ruch machinę wojenną. Żebym mogła zrozumieć, jak i gdzie Boko Haram pozyskuje niezbędne zasoby, wojskowi zabierają mnie w miejsce, w którym znajdę odpowiedzi na część pytań.
To są ludzie, którzy się poddali?
Surrendered fighters?
Tak.
Wow. That is a ton of people.
Jest ich tu naprawdę wielu. W położonym na obrzeżach miasta obozie przebywa 2000 byłych bojowników Boko Haram wraz z rodzinami. Poddaje się ich tu deradykalizacji. Kilku z nich zgodziło się na wywiad.
So my name is Mariana.
Mam na imię Mariana.
Thank you for being here.
Dziękuję za spotkanie.
How long were you with Boko Haram?
Jak długo byliście w Boko Haram?
12 years.
12 lat.
When did you surrender?
Kiedy się poddaliście?
How long ago?
3 months.
So you were with Boko Haram until 3 months ago?
3 miesiące temu. Wcześniej byliście w Boko? Tak.
Huh.
Podobno ci mężczyźni rekrutowali bojowników, konstruowali bomby i zdobywali zapasy.
Why did you join Boko
Dlaczego się przyłączyliście?
Yanayin na ga lokacin da ya zama gaskiya ne suke tafiyarwa kuma zalunci ya yi yawa shugabanni.
Bo nasz rząd był niesprawiedliwy, a oni wydawali się otwarci i szczerzy.
Abu nan ba sabida
Obiecali, że wszystko naprawią.
Haram? And why did you leave?
Dlaczego odeszliście?
They are killing, they are collecting money for people, even in the Quran self, they not teach like this.
Bo zabijają ludzi i zbierają haracze. Koran uczy czego innego.
What is the goal of Boko Haram?
Jaki jest cel Boko Haram?
abun da suke buƙata dai kawai ya zama duk jama'a ɗin mafi yawa kan aƙidansu ɗin a tafi.
Chcą, żeby ludzie przyjęli ich doktrynę.
To expand.
Planują ekspansję w Nigerii?
And is it expansion just here in Nigeria?
Na całym świecie.
Duniya ne ake so a ce gaba ɗaya.
They want to go global.
Chcą działać globalnie?
Shi yasa dalilin haka ne ake haɗe da Iraki da sauransu ake mu'amala tare.
Współpracują z grupami z Iraku i innych państw.
With ISIS?
Z ISIS?
I Yes.
Też.
Do you think Boko Haram poses a threat to America?
Czy Boko Haram zagraża Ameryce?
In ta samu dama kam za ta taimake mu.
Tylko czekają na okazję.
Boko was specifically looking for American targets that they could attack.
Boko szukało celów ataku?
Eh, wanda ya shafe su.
Chcieli wysadzić się na pokładzie lecącego samolotu.
Kaman an shiga jirgi ko ba a san American ɗin ba ya ce.
Ana tunanin yayin da za a shiga jirgi.
Boko Haram widzi w Ameryce wroga. To szokujące słyszeć, że ugrupowanie planowało zabijać Amerykanów.